Ja kiedyś myślałem, że będę modelem, ale los wzrostu mi pożałował. Jeszcze o tym nie wiedziałem i żeby budować portfolio, organizowałem sesje zdjęciowe. Normalnie znałem się z dwoma dziewczynami, które miały aparat. One lubiły robić zdjęcia, a ja lubiłem pozować. 8 lat temu wymarzyłem sobie sesję z taką długą narzutą. Ja przeszedłem wszystkie sklepy. Wszystkie. I nigdzie jej nie było! Postanowiłem, że poproszę moją babcię, żeby mi ją uszyła. Rozumiecie to, że moja babcia znalazła materiał taki, jak chciałem, bo ja oczywiście miałem wymogi. Miał być satynowy i taki właśnie pięknie lejący. To są moje foty na przymiarkach. To zdjęcie jest dzień przed sesją, kiedy już narzuta była <laughs> skończona. I szczerze, ta sesja wyszła mega cute. No oczywiście bym inaczej ją zrobił w tym momencie, ale wciąż mam do niej taki jakiś sentyment. Zobaczcie. Ja wiem, że te zdjęcia mają vibe takiego 2K16, no ale wtedy to się działo, nie? To zdjęcie jest moim zdjęciem ulubionym z tej sesji. Byłem taki dumny z siebie. Jak pomyślę sobie, ile starań w to wkładałem, to wydaje mi się to takie mega urocze. A najlepsze jest to, że do dzisiaj dziewczyny, które mi kiedyś fociły zdjęcia, są bardzo bliskie mojemu sercu.